Dobrze, panowie, za chwilę przejdziemy do pytań, za chwilę przejdziemy do telefonów. Na samym początku muszę się wypowiedzieć na temat e, ostatnich wydarzeń, które miały miejsce. Mianowicie na ostatnim cage'u pewna granica przekroczona. Ja od razu chcę powiedzieć też w imieniu swoim, jak i w imieniu federacji, że nie pochwalamy tego, co zrobił pan Jacek Murański. W sensie, ja to mówię w swoim imieniu na razie.
To jest słabe w, w chuj, tak szczerze mówiąc, nie?
Yy, tak, i rozmawiałem z Nitro, yy, pisałem też do Sandry, oczywiście przeprosiłem, bo wyszło, wyszło słabo.
To jest mega słabe, jak ktoś mówi, że się na przykład rodziny nie tyka, a pierwsze co robi, to wbija kurwa na, sta- na tatę właśnie od Nitra, który właśnie świętej, świętej pamięci, nie?
Tak, ale ja,
To w ogóle, ale jebać ten temat, nie? Jakby.
tak jak, tak jak mówię, nie pochwalam tego i oczywiście Rafał, i prezes Fame M M A, też wykonał chyba telefon do pana Jacka, albo wykona i będzie jeszcze rozmawiał o tym z nim, bo tak, nie chcę, żeby już y, kwestie też Nikodema były poruszane.
Grubo to jest gruba przesada.
Jeszcze raz w imieniu swoim przepraszam Nitro za to, co się wydarzyło.